Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma, jedenastego maja dwa tysiące dziesiątego roku i w programie przygotowującym ludzi do wielkiej przemiany na Ziemi, znanym Państwu jako Radiowe Tajemnice Świata, programu Pół żartem, pół serio, kłania się pięknie Barbara Choroszy. Dzisiaj, mili Państwo, nie ma czasu na długie słowa wstępu. Dzisiaj przekażę bezpośrednią relację z minionego spotkania z panią Lucyną Łobos-Brown i Williamem Brownem w Chicago, które się odbyło w minioną niedzielę dziewiątego maja w klubie Eagles. To, co, mili Państwo, jest najpilniejsze do natychmiastowego wyemitowania i rozpowszechnienia, to informacje, które za chwilę zostaną przekazane pani Lucyny Łobos o obecnej sytuacji w Egipcie oraz przekaz, pilny przekaz, można powiedzieć orędzie. Orędzie duchowego opiekuna Ziemi, Pana Ziemi Enki, do wszystkich ludzi na planecie Ziemia, mieszkańców tej planety. Drodzy Państwo, materiał, tak jak całe spotkanie, był tłumaczony na język angielski w całości, również znajdzie się w archiwum to nagranie, właśnie w archiwum programów radiowych, na naszych stronach internetowych Misji Faraon, jak i projektu Cheops, a także w nowym dziale audycje Misji Faraon na kanale YouTube. Wejścia są od strony Misji Faraon, macie Państwo wszystko bardzo przejrzyście już tam zaznaczone. siedem zero osiem kierunkowy, pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa, numer do biura programu jest siedem siedem trzy sześć dwa pięć czternaście zero dziewięć i mój adres elektroniczny barbara choroszy at yahoo kropka com. Zapraszam również na stronę Mission Pharaoh i projekt myślnik Cheops końcówki kropka com. A zatem zaczynamy.
Pokażę dokładnie, ciebie chodzi, jeśli chodzi o, o tą część pomiędzy płaskowyżem, a już od strony wioski. Chociaż ja mam tą nadzieję, że teraz, kiedy już się zainteresowały odpowiednie tym władze, to tak im to na sucho nie pójdzie tym Egipcjanom.
If you can show it maybe the, the stable.
Okej, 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 okej. Tutaj widzicie Państwo już wioskę.
So on the right side we can see the village, the darker part.
Pomiędzy płaskowyżem a tą wioską jest mur.
So between the plateau on the left side and the village on the right side, uh, there is the wall which we could see on the previous movie.
Wcześniej
That's the wall.
swoją metodą niekonwencjonalną namierzyłam z drugiej strony, od strony płaskowyżu.
Czyli grobowiec namierzyłam.
So earlier, uh, Lucyna was able from the side of uh, plateau to show us to locate the place where uh, Khufu is buried.
Od samego początku ciągło mnie tam do tej wioski.
But from the beginning, she always was trying to get uh, into the village from on the other side of the wall.
Ale Bill mówi, nie wolno, prywatne.
But Bill was uh, reluctant. She, he said it's not any more plateau, uh, that the village uh, regular people are living there.
Chyba wszyscy Amerykanie mają zakodowane tą taką prywatność i nie wolno.
So uh, Bill was reluctant, in other words.
Ale my jesteśmy Polakami, nie?
Uh, but because Lucyna was persistent,
I zawsze idziemy tam, gdzie jest trud- gdzie jakieś są trudności.
and she always tried where it's no easy, easy way in or out.
W końcu przekonałam Billa, żebyśmy tam jednak poszli i ja posprawdzam.
But finally she was able to convince Bill to go to the same location, but on the other side of the wall from the side of village.
Egipcjanie też nie są przecież idiotami. Skoro zobaczyli, że tam się kręcimy,
But the Egyptians, uh, they are quite smart. Uh, once they discovered that we are looting uh, in this location,
a zwłaszcza koło tego miejsca, gdzie potem oni sami zaczęli kopać.
especially once they discover uh, that something might be there, they start the illegal dig by themselves.
Tak też się stało.
So this uh, what happened. They started to dig there illegally because they suspected that uh, something of great value is being there.
Proszę Państwa, to, co oni tam się dokopali,
And this what they were able to bring out on the surface from the illegal dig.
czyli byli tak jak gdyby w przedsionku świątyni.
Uh, they brought some stuff out uh, on the surface, and they were very close already to the uh, temple area.
Byli bardzo blisko.
They were extremely close to the temple already.
Ale tak jak powiedział Enki, jeśli masz intencje nieczyste, nie wejdziesz do grobowca.
But as I Enki said, <clears throat> if your intentions are not uh, clear, you will not be able to enter the uh, temple or the burial site.
Teraz dobrze by było, żeby film pokazał, co oni wydobyli z tamtego wykopu.
Bill, maybe now you can show uh, the clip what they brought to the surface from the illegal dig. Uh, especially you can see the mummy and the golden, uh, different golden statues and golden crocodile. You can see it in a minute.
I to, co zobaczycie, to nie jest atrapa.
And this what you're gonna see, it's uh, uh, real, it's not fake.
To zostało sfilmowane, nakręcone, kiedy panowie byli w Egipcie.
This happened when we were in Egypt.
I to właśnie było wydobyte z tej, tego przedsionka świątyni. To jest krokodyl, to wszystko jest ze złota.
This was brought up to the surface from the illegal dig. They were already very close to the temple, as Lucyna uh, was saying, and all the statues and crocodile are made from pure gold.
Dlatego, ten, dlatego to, to nasze takie było nastawienie i atak na rząd egipski.
And therefore, uh, speaking about the Egyptian government,
To już będzie filmik pokazany Państwu. Takie piękne figurki. To wszystko było wydobyte podczas tego kopania, które żeście widzieli.
so that was taken away from the close proximity to the temple during the illegal uh, dig, where the six people died, and then the shaft was filled up with the trash.
I takie właśnie rzeczy jak to, co widzicie,
And uh, these items, what we can see in this movie,
on tej świątyni jest bardzo dużo.
and the whole temple is filled up with this uh, uh, type of treasures.
Not only the small amount what we can see on the movie, but apparently the whole temple.
I to, co najciekawsze, to pod tą świątynią jest grobowiec.
And just beneath the temple there is place, there is the tomb where Khufu one is uh, buried.
Czyli Chufu mamy na wyciągnięcie ręki.
So we are already very close to uh, Khufu.
To, co jeszcze w tej chwili jest potrzebne,
And all what we need at present time
to atakować.